Cześć, jestem NerosikNosTale, a w tym filmie chciałem wam przybliżyć najnowszy update, który szykuje się do gry NosTale. Zapraszam do oglądania. No więc pierwszą zmianą, jaką będziemy mogli zauważyć, jest powiększenie naszego ekwipunku. Za złote i srebrne medale z aren talentów i mistrzów będzie można kupić dwie nowe skrzynki, które dadzą nam losowo od 1 do 30 reputacji. Na arenie będzie również możliwość kupienia ekwipunku pod PvP, który będzie dostępny do noszenia od 82 poziomu wzwyż. Zostaną wprowadzone nowe poziomy reputacji i będą one przyznawane tym graczom, którzy mają jej najwięcej. Do gry zostaną dodane również kolorowe nazwy postaci, które będą zależne od tego, jak nas będą oceniać inni gracze. Aby wejść na rajd na glacy, nie trzeba będzie już płacić wkładu, a trzeba będzie używać swojej reputacji. Aby wejść na rajd, trzeba będzie zapłacić swój level razy 5 oraz jak się zginie, aby się odrodzić, trzeba użyć swój level razy 2. W grze będzie dostępna nowa rozdzielczość, czyli 1680 na 1050. Będą trzy nowe rankingi w grze, z czego na pewno jeden będzie się wiązał z Glasernonem, a drugi z reputacją. Mam nadzieję, że chociaż trochę przybliżyłem Wam update, który ma wyjść kiedyś do NosTale'a i filmiki, z których korzystałem, znajdziecie w opisie. Zalecam do nich zajrzeć.